Siemano widzowie, jeśli chcecie wygrać takie piękne skiny, które w tym momencie wyświetlają wam się na ekranie, jedyne co musicie zrobić, to wejść na mojego Discorda, oczywiście podczas wpłaty użyć kodu MATUSZYST, który daje wam oczywiście pięć procent do doładowania i e, jeśli już nagracie tą wpłatę i podejdziecie ją na Discorda, ja dopisuję wam tikeciki. I tici- tikeciki działają w taki sposób, że każda jedna złotówka z moim kodem to jest jeden los. No i później, czyli później siedemnastego maja, będą wyniki właśnie na te piękne trzy skiny i jeżeli załóżmy wpłacilibyście, nie wiem, bodajże sto złotych z moim kodem i trafili załóżmy w pierwszym giveawayu właśnie takiego Huntsmanika, to was oczywiście to jeszcze nie skreśla, bo możecie, bierzecie udział dalej w następnym, w drugim i w trzecim losowaniu. Także moim zdaniem naprawdę fajna opcja, plus skiny w tym miesiącu są zajebiste. Także cóż, zachęcam do wpłaty z moim kodem. No i słyszymy się w takim razie siedemnastego maja na live'ie i wtedy te skinki będę rozlosowywał. A ja już w tym momencie zapraszam was na odcinek. Siemanko! Siemaneczko widzowie, jeszcze przed rozpoczęciem tego odcinka pamiętajcie, żeby w to miejsce wpisać kod Matuszyst. Matuszyst, nie Mateuszyszt. Dobra, jestem upośledzony. Matuszyst. O, teraz. Pamiętajcie, żeby w to miejsce wpisać kod Matuszyst, który daje wam pięć procent do doładowania i oczywiście skrzyneczkę Milspec za darmo na start. My oczywiście balans mamy tylko w postaci balance holdera, a ze mną na dzisiejszym odcinku jest mój coach, czyli Słowik. Także siemanko.
Witam serdecznie.
No i jeszcze przed rozpoczęciem, przed szukaniem w ogóle tutaj skinków, przed robieniem bitewek, proszę cię, abyś wybrał jakąś skrzyneczkę, którą możemy y, otworzyć i wydropić stamtąd skina dla widza.
To myślę, że fajną propozycją będzie skrzynia MyZone za dwanaście złotych.
To się pisze razem czy osobno?
Bardzo przyjemna skrzynia.
MyZone czy...
Yy,
O, tak, ta?
yy, os- no, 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 tak, jest git. No.
Dobra, git, dobra. No to co, otwórzmy ją za dwunastaka, no zobaczymy, co tutaj leci ciekawego. Z pierwszej dostajemy Legion of Anubis i Vogue, to wygląda całkiem w pożądanie. I pytanie, czy takiego właśnie kałacha rozdać? Myślisz, żeby rozdać, czy szukać dalej?
Myślę, że jest fajny kałaszek, naprawdę.
Myślisz, że jest fajny?
Też miałem kiedyś. Tak, bardzo fajny, no.
No właśnie też. Dobra, no to w takim razie wypłaćmy tego kałacha. No i do wygrania w dzisiejszym odcinku będzie oto ten kałaszek. Żeby sprawdzić, czy ktoś ma Kacperek. Fajny odcinek, dziękuję bardzo. Błagam cię, mniej suba publicznego. Kacperek to chyba na końcu miał komentarz, bo już tyle razy zjeżdżałem, że o. Tak, to jesteś ty? Jest, subskrypcja publiczna. Dziękuję bardzo, Kacperku, że masz suba publicznego. Jesteś jednocześnie zwycięzcą dzisiejszego giveawaya, także proszę bardzo, już ci tego skina podsyłam. Dzisiaj do wygrania była A W P Atheris, także proszę bardzo. No. Także skinek już w tym momencie doleciał do, do pana, do pana Kacperka. No i przechodzimy w takim razie do odcinka już tego. Skoro skina mam wylosowanego, powiedz mi proszę, co przygotowane masz dla mnie? Jakie bitewki?
Yy, z racji, że weszedł nowy tryb Underdog, zrobimy sobie yy, tak. cztery razy skrzynkę dziesięć procent speciality.
dziesięć procent speciality. Nie luksury, okej.
Yy, Luxury też będzie. Daj teraz y, dziesięć procent gloves razy cztery.
Dobra, dziesięć procent knife zgaduję, że...
Albo możesz dawać po pięć. Możesz dawać nawet po pięć.
Popi.
I też pięć luksurek daj. I to na trzy under.
Czyli, czyli coś takiego. Dobra, trzy razy underdog. Aha, dobra. Przychodzi mi jakaś przypominajka, ja tak myślę, o co chodzi. dwadzieścia skrzynek!
Teraz na bo-
Także całkiem potężnie, można powiedzieć.
Dokładnie.
No i dobra.
Teraz na boty się krócej czeka w ogóle.
No widzę, pięć sekund, fajne to jest, fajne to jest. No i dobra, bociki, no drop, dropajcie, dropajcie, ja tutaj nie potrzebuję nic. Zobaczymy, jak w takim razie fart, bo ja w sumie jestem bardziej osobą, co rzadziej dropi faktycznie jakieś itemki niż, niż boty. No ale jak na razie jako pierwszy dostałem lepszego skina. Tutaj na środek poleciał Whiteout za tysiaka, także fajnie, bardzo ładnie. No i jeszcze coś dla bota po prawej, ale <laughs> bot Henry to się nie zatrzymuje, widzę.
osiem stów.
No bot Henry się nie zatrzymuje. Okej, ze specjalistów bardzo ładnie dropnęło. Teraz dziesięć procent gloves, bot Ryan musi coś dropnąć. No ja poproszę do końca już tej bitwy takie piękne P dziewięć, bo one mi się bardzo podobają. Chciałbym ich mieć jak najwięcej, szczerze. O, jeszcze na środek poleciały glovesy. Za trzy stówki.
Masz dwa i pół koła. Bot.
No, no bot już, bot, bot Henry to już jest niesamowicie wysoko. Dobra, bot Ryan, no dropnij coś, kolego. Ile można nic nie dropać? Bocie Ryanie, proszę o dropnięcie itemka. Ja się boję tej luksurki, że mi tam wyskoczy po prostu jedna White Lily i na tym się skończy.
Spokojnie. Myślę, że Ryan się szykuje na Luxury, no.
Mówisz? Myślisz, myślisz, że Ryan się na luksurkę szykuje? No daj, dropnij coś, Ryan, dropnij coś, Ryan. Bo jak na razie to my mamy sto złotych więcej od niego. No <laughs> jeszcze bot Henry to się nie zatrzymuje, on cały czas będzie dropił. Także fajnie, dobra, jeszcze teraz bot Ryan. No nie, no nic nie trafił w tym momencie. Bot Ryan świetnie wygląda jego drop. I luksurki, i luksurki, wiedziałem. Blue Phosphor, dziękuję bardzo. No, bot, generalnie jesteśmy w stanie to wygrać, tylko bot Ryan musi dropnąć bombę. Bot Ryan musi dropnąć White Lily. Proszę, bot, la, bot, bot Ryan, dropnij coś, błagam cię. Ostatniej skrzynki. I na jednym procencie ten item. Yy... Nie, jeszcze mnie to trafi. Ja pier-.
Ale bitwa.
Ja, kino. Po prostu kino. Nie mam nic do dodania, kino. czternaście koła dla bota Ryana, który przez kurwa całą bitwę nie dropnął nic. Niesamowite. I już wiem, że to będzie mój ulubiony tryb. Powiedz mi, Komrze, co masz dalej przygotowane?
Dobra, to myślę, że sobie zrobimy taką mm, bitwę na cztery skrzynki, ale bardziej konkretną.
Dobra.
Na dwie osoby na standardzie i zacznijmy sobie tak od y, Blackbirda.
Blackbird.
Dajmy sobie Rapanuja.
Rapanui.
Rapanui.
Dobra.
Y, Glowsiki na podbitkę.
Glowsiki.
I Space Vault na koniec.
I Space Vault. Stać nas? Stać nas. Na dwie osoby underdog.
Stać.
Okej, okej.
Standardowy.
No i dodajemy oczywiście bota. Teraz te boty będą dwa razy szybciej przychodzić. Także cieszy mnie to da- bardzo. No i proszę, w końcu coś. Teraz, teraz poproszę dobre itemy na lewo. Teraz zapraszam. O, oczywiście, że teraz Black Laminate na prawo. Z Rapanui. Wow, piękna wupa. <laughs> Ja pitole. Glovesy. Oho, te też droższe. A nie, Lecie, leciutko nasze. Dobra, Space Vault, coś dobrego na lewo, proszę. Okej, mamy to, mamy to. Mamy to, bardzo ładny i przyjemny. Co? Co to za pantera taka tania jest? Okej, nieważne.
On kałacha dropnął za siedemset.
Ja zapomniałem, że ten też Black Laminate dropnął na początku. No i mamy trochę lipę, ci powiem. Mamy lipę, ponieważ musimy sprzedać naszego holdowacza balansu. No i powiedz mi, co w tym momencie powinniśmy otworzyć, jaką bitwę przyszpącić, żeby się odbić.
Myślę, że zrobimy sobie znowu na dwóch standarda i zacznijmy sobie od skrzyni Exclusive.
Exclusive, dobra.
Dajmy sobie Silky Silka,
Silky Silk.
Be Active, yy, Nuclear,
Nuklearek, dobra. Czyli taka widzę klasyczna.
Master. No w miarę tak. Merganiego damy sobie jeszcze.
Dobra.
Volta.
A, przez dwa O jest ten rząd.
Gacie.
Dobra, gacie.
Tak. Dokładnie. I na koniec Desert Hydra.
I na koniec Desert Hydra, mocna ostatnia skrzynka. I na dwóch oczywiście w standardzie. Także proszę bardzo. No i lecimy, lecimy. Proszę, proszę. O, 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 Silky, Silk, jak tutaj pokazał, bardzo ładny item za tysiaka na lewo. No i o to chodzi, o to chodzi. Jeszcze Hyper Beast, czyli cały czas podbijamy tutaj pulę. Nuklear, może Jagermeister jeszcze?
Może?
No nie, no Jagermeistera nie ma. Ale na szczęście przynajmniej Bot Crusher nic nie dropnął. Teraz Masterek może? Okej, tutaj na prawo lepiej, dwie stówki. Mergani, ostatnio Kulminty, może teraz coś ciekawego?
Ej, to też coś kosztuje.
Scout, tysiąc.
O, tysiąc pięćset, tak, pamiętałem, że ten scout coś kosztuje. Zarąbi się, dobra, Wolcik. Oko Horusa! Okej, okej, dobra, bardzo ładnie.
Ładnie.
Teraz Fire Serpent jeszcze, proszę. No niestety nie. No i Desert Hydra, no podbij coś dla bota, bo no my tutaj już mamy fajny, fajnie dropnięte. No niestety, Desert Hydra, no nie dropnęła nic ciekawego, ale i tak piękna bitwa. Piękna bitwa, pięć koła na lewo. Co prawda my w większości wydropiliśmy, ale i tak naprawdę, naprawdę ładnie. No i takie bitwy chcę oglądać, takie bitwy aż się miło ogląda. No i tego skaucika sobie zostawimy, żeby nam tutaj trzymał ten balansik i tą panterkę sobie też zostawmy. No i powiedz mi teraz, co robimy.
Także słuchaj, mam bitwę za trzy tysiące sto i za dwa tysiące czterysta.
Dobra.
To którą?
No trzysta. Oczywiście, że trzysta.
Dobra. To ta za trzysta myślę, że jest naprawdę konkretna i widz się ucieszy.
Myślisz?
Zacznijmy sobie od... Myślę. <laughs> Zacznijmy sobie od Ginolda za stówkę i, i Denisa za stówkę również.
No dobra. Zinold. I Denisek, dobra. Y, nie ten Denis. Co dalej?
Dobra. Y, Dajmy sobie Amara i Loreusa za dwieście złotych.
Loreus, dobra.
I Amar, y, jak już dałeś.
Dałem, dałem, dałem. Amari Loreus.
Dobra.
No.
Y, Do tego będzie Evron i Neptun.
Evron oraz Neptunek. Co dalej?
Y, Później będzie y, Wronek i za mocno skuty.
Wronek, za mocno skuty. Coś ty lubisz tego za mocno skutego. I dalej.
Y, I na, koń- na koniec będzie konduktor.
Tak, pomyślałem, że coś trzysta, to teraz konduktor. To nienawidzę na dwa, trzy.
Y, Myślę, że na dwóch możesz dać.
Na dwóch? Dobra, niech będzie na dwóch.
Dokładnie.
Nie ryzykujmy aż tyle. No i wcześniej było świetnie, chociaż, chociaż nie zapytałem ci jaki tryb, bo w sumie teoretycznie mógłbyś powiedzieć underdog. Teraz właśnie już ten wybór.
Ja myślę, że Andera. Myślę, że Andera jeszcze zrobimy. Na spokojnie.
Jeszcze zrobimy, na laścik będzie under, dobra. Okej, z Ginolda no średnio. Denisek, o też lipnie. Amar. Ładnie, w porządku, Hyper Beast. Loreus. Judgment of Anubis, Stalker na prawo, czyli tutaj po prawo teraz lepiej. Evronik, w końcu coś dobrego. Tragedia niestety. Neptun teraz. O Jezu, Ocean Foam na prawo, a my dostajemy tragicznie. Dobra, musimy teraz nadrobić. Wronek. No nie takim dropem, nie chcę kałacha Uncharted dostawać, za mocno skuty. Może jakieś dobre glowsy albo nóż. Gamma Doppler na prawo i w tym momencie wątpię, żebyśmy byli w stanie nadrobić to jedną skrzynką. Dokładnie lipa. Niestety, bitwa przegrana i w ogóle nic prawie nie dropnęliśmy.
No to byłby underdog.
Oj, oj, oj. No byłby underdog, ale w ogóle to jest, no tragicznie, tragicznie, nic ciekawego nie, dropli, nie dropnęliśmy. No i co? Walimy underdoga, tak?
Dokładnie tak, także zróbmy sobie y, za dwa trzysta.
Powiedz mi za ile. Dobra.
To bardziej dwa czterysta, coś takiego. Dobra, to zacznijmy sobie od Sa- Sunseta za stówkę.
Sunsecik, dobra.
Y, Rush B, Drotus, y, Windmillek. Dalej dajmy sobie mm, Dicey, y, Mazik, Edge, Grande Zakolak i Bilioner na koniec.
Oraz bilioner. I to dwie, trzy?
E, Myślę, że na trzy under możemy zaryzykować.
Dobra, zaryzykujmy. No bo tutaj są takie skrzynki, że no... No chciałbym tu widzieć coś ciekawego, szczególnie taki Grande Zakolak i Bilioner. Catch też całkiem ciekawy. No z Mezika jakby tutaj chłopaki dropnęli na przykład jakiegoś Titana. Też nie byłbym, nie, też byłbym zadowolony. Bardzo dobry start. No i tak proszę do końca bitwy, żeby mi leciało.
Pięknie.
Świetnie, może być. Może być, no bot Ryan to już odleciał, nie ma szans na zwycięstwo. Okej, jak zwykle Hydrotus mnie nie zawodzi.
Jeszcze Beetle.
Zawsze jak zwykle złotóweczka, także cieszę się, Windmillek. No tutaj całkiem nieźle dropnąłem. Ale i tak cały czas jestem najdalej, najdalej. I jak najmniej chcę dropić. Elite, okej. Bot Henry, czyli coś, co bardzo chciałem zobaczyć.
Pięknie.
pięć stówek dla niego Maze. Okej, no tu może być. No i catch, błagam nie C Z-ka, błagam nie C Z-ka. Okej, okej, tutaj na prawo, ten najdroższy digiel będzie. Grande Zakolak, tutaj, on mnie nie zawodzi, on mnie nie zawiedzie.
O kurwa.
O, o kurno!
Ja pierdolę, ja pierdolę.
O proszę, proszę, proszę! Jest, jest! Mamy to, mamy to!
Nie, nie pierdol.
Mamy to! Jest!
Ja pierdolę!
Okej, okej, dwadzieścia koła! W Special Glovesy Fade, z czego to poleciało?
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Panie kołcu, panie kołcu. Ja cię kręcę, ja cię kręcę.
Proszę bardzo, ja pierdolę.
Specialist Gloves Fade za czternaście koła. No powiem, chyba zostaje underdog moim ulubionym trybem, bo no, jak ma lecieć, to z reguły botom lecą takie itemy. No i powiem wam, ile w tym momencie mamy balansu z ciekawości mieliśmy ile przed rozpoczęciem? szesnaście?
Tak, dwadzieścia.
dwadzieścia osiem.
Ja pierdolę.
dwadzieścia osiem koła. Pokaż mi, z jakiej skrzynki w ogóle to poleciało. Z Grande?
Grande Zakolak, tak.
G- to jest max drop pewnie.
Yy, chyba nie. Chociaż nie jestem pewien. Yy, albo...
Yy...
Nie, to nie było chyba z Grande w takim razie.
Yy, dobra, a nie, z Grande poleciał mi... Chociaż nie, to było z Grande. Tak, to jest max drop.
Tak.
To jest max drop.
Ile na to jest? Ja pierdolę.
zero kropka zero sześćdziesiąt siedem i bot to dostał. Otwórzmy tą skrzynkę w takim razie na koniec. Może drugi raz poleci. Nie, dobra, <laughs> flame test. Także w taki sposób możemy kończyć. No coach dzisiaj odpłynął, po prostu odpłynął. dwadzieścia koła w bitwie. Dziękuję bardzo za oglądanie tego filmu. Co, zostawcie lajka, zostawcie suba, jeśli chcecie wygrać skiny. A my się z wami żegnamy. Siemanko!
Siema.